Biebrzański Park Narodowy powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i zajmuje powierzchnię około sześćdziesięciu tysięcy hektarów. W parku znajduje się największy w Polsce zespół torfowisk, będących cennymi siedliskami z bogatą i unikalną florą oraz fauną. Bagna biebrzańskie to przede wszystkim ostoja rzadkich gatunków ptaków wodno-błotnych. To także królestwo łosia, licznego bobra i wydry. Można tu spotkać również wilka i bardzo rzadkiego rysia. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku administracja carska chciała poprawić sytuację ekonomiczną miejscowej ludności i ułatwić rolnikom użytkowanie bagiennych łąk położonych w sąsiedztwie Biebrzy i jej dopływów. Przystąpiono do prac odwadniających. W środkowej części doliny wybudowano kanał rudzki, przejmujący wody z rzeki Ełk od jazu w miejscowości Modzelówka, powodując tym samym powstanie tak zwanego Martwego Ełku, to jest odcinka rzeki Ełk poniżej jazu w Modzelówce, aż do połączenia z Jegrznią. Wykopano także kanał Woźnawiejski, przejmujący dużą część wód z rzeki Jegrzni. Kanały te oddziałują silnie na tereny przyległe, odwadniając je i znacznie pogarszając stan cennych siedlisk przyrodniczych i siedlisk cennych gatunków. Działania melioracyjne doprowadziły do zachwiania gospodarki wodnej i spadku poziomu wód gruntowych na obszarze tak zwanego trójkąta, obszaru ograniczonego rzekami Jegrznią i Ełk oraz kanałem Woźnawiejskim, jak również na terenach przyległych. Zatrzymane lub zaburzone zostały procesy torfotwórcze, a istniejące torfowiska, tak bardzo uzależnione od wody, ulegają zniszczeniu. Na bagiennych łąkach pojawiają się zarośla i lasy, przez co zmniejsza się liczba gatunków cennych roślin i zwierząt bytujących na terenach otwartych. Pogorszył się także stan łąk i warunki do produkcji rolnej. Obszary sąsiadujące z kanałem Rudzkim w wielu miejscach wymagają zdecydowanej poprawy uwilgotnienia, a pojawiające się coraz częściej okresowe susze dodatkowo przyspieszają proces trwałego osuszania tego terenu. By zatrzymać niekorzystne zmiany, ocalić unikalny pod względem przyrodniczym teren i poprawić warunki dla ekstensywnej gospodarki rolnej oraz prowadzić racjonalną gospodarkę wodną, Biebrzański Park Narodowy realizuje projekt Renaturyzacja sieci hydrograficznej w basenie środkowym doliny Biebrzy. Zbudowane w ramach pierwszego etapu projektu jaz i progi na kanale Woźnawiejskim ożywiły już stare koryto rzeki Jegrzni i doprowadzą do zrównoważonego gospodarowania wodą w tej części doliny.
Realizacja drugiego etapu, w ramach którego między innymi przebudowany będzie węzeł urządzeń wodnych w Modzelówce i odtworzony fragment rzeki Ełk, przywróci przepływ wód w tak zwanym Martwym Ełku. Wybudowane wcześniej dwa jazy na kanale Rudzkim poprawią gospodarkę wodną terenów do niego przyległych. Działania projektu przyczynią się w wieloletniej perspektywie do stopniowego podnoszenia poziomu wód gruntowych, co ważne, do poziomu niezagrażającego zalewaniem użytków rolnych. Dzięki działaniom projektu korzyść odniosą też okoliczni mieszkańcy. Dzięki powstałym budowlom regulacyjnym będzie można szczególnie w dobie zmieniającego się klimatu i przy nawracających okresach susz tak gospodarować wodą, by zostawało jej na tym terenie jak najwięcej i by jej obecność realnie wpłynęła na polepszenie warunków ekstensywnej produkcji rolnej. Działania projektu pozwolą także przywrócić i zachować różnorodność świata unikalnej przyrody nad Biebrzą. Świata, który należy zachować jako nasze wspólne dziedzictwo otrzymane od naszych praojców dla obecnych i przyszłych pokoleń.